Oj tak, będzie wojna. Panowie, strzelamy się z nimi. Ale mogą już być martwi. Szakal!
Ej, przekatuje mnie, oznacza mnie! Nie mogłem się poddać, panowie, nie zdążyłem. A, przyłożył mi nóż! A. Jedzą się jesteście, uważajcie, chłopaki.
O, oj, oj, oj! Słyszę, dobra, poddajemy się. Szybki laścik był.
O, o, uwaga, jest, jest gość.
No nie.
Uwaga, detonuję go.
Jeszcze gułag.
Patrz, patrz, zdetonowałem chłopa bombą.
<laughs> I od razu gułag jest.
Dronem.
Nachos. Lecimy.
Dawaj, robimy to.
Na lewo, na lewo. Pokażmy widzom, że potrafimy.
Dawaj na lewo. Masz, lecimy.
The popcorn range.
I Y fifty-seven, you shit. You got
Fuck's sake.
I dead, you pussy. <laughs> You pussy.
Sean.
I what shush is here, you pussy as well.
Uważaj.
Sean.
Fuck you.
Sean. Yo, Sean, you're
Yeah!
Nice.
I shit, yeah, yeah, I
not gay.
Hajmer na statku jest coś?
Gadają coś goście na tym czacie. Kurwa, bym nie otworzył spadochronu, byłyby jaja. Dobra, rewanż z tymi gośćmi jest.
Jest, widzicie? Przed nami. Na statku jeden.
Kurwa, nie wiedziałem, że...
To za chujowy dzień!
Nie wiedziałem, że on tu będzie, kurwa. Zaskoczył mnie.
Kolejnego.
Ja mam przypał. Ci są dobrzy. Pomocy! Chodzą po dachu u mnie.
Gdzie?
U mnie?
U mnie.
Kurwa. Bym go nie zabił. <laughs> Ja pierdolę. Szakal musi, kurwa, chyba się napić herbaty.
Ej, idzie za tobą! Plecy!
A! Ała, ała! No gdzie wy jesteście, panowie?
Kurwa, mnie goście tak walili. Muszę płynąć do tego. Masz, Heimer, jakieś kamizelki?
Nie, no obsrany jestem. Tam w środku jest chłop.
Rozjebałem go.
Dobrze.
Wróciłem.
Odkupcie mnie.
pięćset golda, dobra, szukamy kasy.
<sighs> Mogę dalej tam kampić.
To był ostatni?
Macie blisko sklep, jesteście czyści. Dawajcie, odku odkupcie mnie.
Wziąłem siano.
Ale możecie zrzucić.
Mamy już.
Zrzuta, zrzuta, no.
To chodźcie.
Nie, nie, to nie.
Kolejny powrót na bazę.
Nawet
Macie jakąś snajperę dla mnie?
Ja dopiero zebrałem, wiesz?
O. Jest. Kolejna? Wow, o wiele lepsza.
Mhm.
Potrzebuję teraz coś maszynowego. Gdzie ja padłem? Dobra, nie zdążę. Coś się znajdzie. Jak będziecie widzieć coś na blisko, to dawajcie znaka.
Tu jest coś.
Okej. Ile mamony?
Dawajcie na pakę. Macie jakąś e, kamizelkę do...
Zlikewy.
Tak, tak, tak. O! Muszę jedną pakę chyba wziąć. A dobra. O, dzięki. Uwaga! Nie, nie!
Dobra, on
To mogą być chłopy, nie? Mamy kasę, mamy kasę na e, B S P.
Mogą.
O, zarzuci ktoś tysiąc pięćset? Na broń? Nachos.
Już idę.
Ja ci mogę wyrzucić.
No nie, to aż tysiąc, sorry.
Tam tysiaka tylko.
Yy...
Masz, masz,
tysiąc sto mogę dać.
Tu jest,
masz, masz.
<clears throat>
bo nie, nie, bo tu jest dobra, tu jest dobra broń. Nie, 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 zostawcie kasę. Fajna broń, to się przyda.
A snajperę masz? Czy...
Mam, tylko amunicję do snajpery muszę kupić. Dobra, mam to, co chciałem.
Dobra.
A nie mamy na B S P.
Mamy.
Się. Złożymy, składamy się?
No, rzuca, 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 rzuca.
Yeah.
Zrzuta, zrzuta.
O, mam troszkę kaski, mogę dać.
Chyba że przyczajka na sklepie.
Mam. Nie, to już
To już za późno.
To już za późno, lecimy do strefy. Mamy trochę daleko. Szkoda byłoby spotkać jakichś wrogów. No to jest to świecące po prawej słońce?
To światło, tam y, misję chyba robią.
Misję ktoś tam robi, nie? Nic nie widać. Biegnij, rzecz. Eh. What the fuck?
Co jest?
ciało.
Dron z bombą?
Podnieście mnie, tak.
Ej, ko chłopy!
Podnieście mnie.
Chłopy!
Będą go dojeżdżać.
Dojeżdżają, pomocy!
A!
What the fuck? Spierdalam stąd! Co jest? Co oni robią?
No i granatników.
Czym oni strzelają?
Dobra, dostał.
Wysadzają naszych w powietrze!
Ej, ja nie wiedziałem, skąd ten dron w ogóle leciał, nie?
To jest niemożliwe!
O kurwa. Plują do mnie.
Wycofuj, wycofuj! Skąd? Z góry bardziej?
Tak, z góry bardziej.
Dobra, oni będą wiedzieć, że będziemy pod mostem. Kurwa mać.
Czekaj, Neymar, musisz zagrać.
Musimy to obejść, musimy to obejść. Oni się tu wcelują na bank. Szakal wie, jak polują inni, więc musi działać, jakby walczył sam ze sobą. Za chwilę dostanę pewnie, ale musimy lecieć. Musimy obiec to wzgórze, do stacji benzynowej i uratować chłopaków.
Ale nie mam tyle pieniędzy, no ale dobra, spróbujmy.
Zarobimy. Widzisz, dostajemy.
Co robimy?
Zachowaj się na wzgórze. Widzisz? Przeczytałem ich. Łatwo czytać grę. Teraz tak. Trzeba wyszukać przeciwnika. A, urwy! Nie wiem skąd.
Okej.
Nie wiem skąd, stary.
Bliżej stacji, bliżej stacji chyba. O kurwa, na plecy!
Au, u, ha. Wrócę po ciebie.
Czekaj, szakal.
Wrócę po ciebie, stary. Widzisz ich, widzisz ich gdzieś? Widzisz ich gdzieś? Widzisz gdzieś tego dziko? Aha! Aha! O nie, to był ten stry!
O nie, jego ciało.
Dobra, szakal zapoluje na nich w takim razie. Kurwa, chciałem go na dwa razy, no.
To zagrać.
To niezły szakal.
Dwa.
Jutro wieczorkiem możemy pograć.
Jasne, no to dawajcie panowie trójaka zajebiemy. Dzięki Piotrek, trzymaj się, dobranoc.
To trzymajcie się w takim razie.
Cześć.
Dzięki, dzięki, trzymaj się, dobrej nocy.
Pa, pa.
A to wyglądało jak z jakiegoś filmu, jak ten granatnik zaczął eksplodować i wszystkich rozpierdalał na one shota, nie?
Fajnie, kolejny coś dał.
Będziesz pierwszy, jak dobrze się postarasz.
Eh, no, poi, poi, eh, eh,
Za tobą. Dawaj. Go.
Dobra, mam.
fatto uno, ma sono cascato anch'io.
Kurwa.
Ma no, ma ha fatto. Porca, eh, t'ho detto che c'era gente, sentivo,
Głoś, głośno gada, no.
sentivo dietro.
Ta, F dziewięć chyba może wyciszyć.
Okej.
U mnie? Obiegają mnie. Dobra.
Biegnę do was.
Jeden, dwóch leży już. Mamy kolejnego. Leżą
No i
Nice.
wszyscy, cała drużyna rozjebana.
wyeliminowaliśmy.
Szakal. One man army. Jaką masz snajpę, Filip?
Szakal zapolował. Wiesz co, to nie jest snajper, to jest szybkostrzelny yy, Lochman. I powiem ci, że podoba mi się ta broń, tylko wolne.
Chcesz coś takiego?
Dobra, czekaj, coś tu leży, tylko nie mogę tego zobaczyć.
Snajpera. Tak.
Nie mogę kliknąć na niego.
Ci, daję ci.
Jest, zbugowało się.
Zbugowało się, zbugowała się.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Nie wierzę. A dobra była.
O. No i git może być. A macie broń do... Co to jest za broń? Lochman. To jest chyba karabin szybkostrzelny. Potrzebuję amunicji. Dobra, znajdę. Trzeba polutować.
Tarcza syfu zrobić. Ja biegnę na ten prawy.
E, przed nami jest ekipa. Tam były chłopy w ogóle, wiesz?
Dobra, tak coś to się wycofam.
Poszukam amunicji. Tak, wolno się celuje go. Trzeba się wcelować przed. Lorneta taka jedna, no.
Idę do jednego, do tego osiemdziesiąt.
O, czujnik pulsu. Bip, bip. Dobra, zawijamy się stąd.
Dobra, odwracam troszeczkę.
Tak, tu są chłopy.
Typ nawet powiedział, że ktoś jest obok.
Co, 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 widzę, widzę.
Znaczy, poczekajmy na wszystkich. Dobra, widzę też.
Na dachu, kurwa, na dachu, na dachu.
Zdejmuję.
Masz go?
Dawajcie, trzy, cztery.
Ładuj, ładuj go.
Leży, leży obity.
Leży.
Dobra, rozjebany.
Widzę, widzę ich. Ała! Przy sklepie są trzech. Dojeżdżają mnie, dojeżdżają mnie. Dawajcie, dawajcie. Dobrze, dobrze.
O kurwa. Jeden leży powalony.
Oznaczyłem, oznaczyłem wam, oznaczyłem wam. Przesłuchuję mnie, przesłuchuję mnie, dojeżdżajcie go. Aj. A tu było trzech typa, co ja odjebałem. Mogłem nie pikować.
Dobra. Spierdalam, ja tak.
Mogłem ich nie pikować. Uff, szkoda, bo raz podskoczyłem i widziałem ich, oni mnie nie widzieli. Po co ja tam się wychylałem?
Kurwa, skąd on wiedział?
O, lecimy razem, dobra, lewa strona.
Lecimy. Lewa. Leży.
Leży.
Brawo, brawo.
<laughs> Tylko go rozjebali. Jeszcze ktoś tu jedzie.
Auto ci jedzie, auto, auto.
No wiem, wiem.
Pojechali?
O, i na dachu jest gość.
To jest gruby rozpierdol. Ale damy radę.
O kurwa, jeszcze tu jest. Nie, to są boty chyba,
Ej, tu jest helikopter jeszcze, chłopy się napierdalają. O kurwa, jest szmalu.
Bo ja mam...
Mam cztery koła.
Ja też, ja zaraz kupuję broń i wracamy.
Wrogi B S P.
Mam granatnik, tylko nie wiem jak, tego, jak z tego kurwa się napierdala.
Że zabezpieczony jestem tutaj.
Widzę ich! Chuj z tą bronią. Kurwa! Jest przy mnie jeden! Fuck!
Jeden gdzie jesteś?
Tutaj w strefie.
Kurwa, jakbym dwóch rozjebał, byłbym kotem. Mogłem go zbić z broni.
Dobra, tysiąc czterysta i go...
Znaczy, z broni, no bić go z łapy.
Jest ich w chuj tutaj, dużo ludzi.
No oczywiście, kurwa mać.
Prują we mnie. Chowam. O kurwa.
Oni se kurwa safe robią.
Wow! Ja cię kręcę, co ty robisz? Morderca. Zimna krew, zwyrol, ciężki zwyrol.
Gdzie jest? Dobra.
Leć, leć. Masz maskę. I go wykupuj.
Wow, kolejny raz wracam.
Spoko, spoko. Uważaj,
O kurwa, tak.
Kurwa, nie mam w ogóle broni.
Spokojnie, e, oni będą przy mnie niedługo. Zaraz go, zaraz go złapię. Świetna robota. Muszę tylko zdobyć dobrą broń.
A, już są tam.
O kurwa, są.
Dwóch. A to dwa różne teamy w ogóle są.
Powaliłem.
Cicho. Gdzieś są. Widziałem tam. Mam. Kurwa! No, widziałem go!
O kurwa.
Wjebałem to totalnie!
O nie!
Ech. Dwóch było, dwóch, no. Kurde, dobrze się schował.
Tak, fajny ten kontrakt.
No, trzeba ich dojechać. Będę chyba szybciej od niego.
Nie, nie, on tam pierwszy. Ja już lecę, ja, ja lecę dalej na safe.
Nie, ja go już mam, ja go już mam, ja go rozpierdalam. Ma ziomala, ma ziomala, drugiego. Dobra, wjeżdżam jak szef. Dla widza.
Tam jest dwóch, trzech.
Trzech, trzech. Dobra, jednak nie.
Mam kontrakt, mam kontrakt już.
Leci do ciebie chłop.
Widzę.
Oznaczyłem ci go.
Zobaczyłem.
Wysadzam go w powietrze.
No kurwa, co on tu robi?
Gdzie jest?
No, wszedł do tego domku. Oj, zwaliło mnie do gułagu.
To co, dojeżdżamy ich, robimy kontrakty.
Trzeba go dojeździć, nie?
Słyszę, słyszę.
O, to ty! Wolipka.
A, to ty.
<laughs> Ja chyba tu jest kolejny.
<laughs> Dobra.
Jest ich kilku, nie mam snajperki, żeby ich ugodzić, ale jestem blisko nich. Zakradam się. Po cichutku.
Tak, są, są też w tym. Jest ich kilku.
Tak, tak, tak. Są uzbrojeni, ale damy radę. Tylko trzeba dobrze to przekminić. Widzę, chyba widziałem przez okno. Ała! Widział mnie przez okno, spierdalamy!
Spierdalamy, tak? Dobra.
Kurwa, snajper dostałem, podnieś mnie, bratku! Biegnie już do mnie. Tylko lunetę widziałem. No, zaraz przyjdą kolejni, uważaj, stary. Jest już blisko. Dojeżdża. Plecy, plecy, no plecy!
Jeden padł, ale drugi...
O tej godzinie już coraz lepsi gracze, albo my coraz wolniejsi. Okej, ja gram z userem jakimś, dziewięć sześć. A!
No nie gadaj.
Uff. Rewanż. Kurwa. Wydawało mi się, że ktoś tu chodził.
Jestem.
A wygrałeś czy nie?
Właśnie w tej chwili.
Okej, czyli wygrałeś, dobra.
Zawsze tych stu dolarów, kurwa, najtrudniej je znaleźć.
No Filip.
Jest kasa, mam.
Dobra, no.
Mam kasę.
Filip ma furę.
Zajebiście, biegnę do ciebie.
Gdzie jest sklep?
Ej.
Tam może ktoś być, nie? Wyciśniemy się.
O! <laughs> Trochę tam było. O kurwa.
Dobra, wpierdalamy się.
Poszło.
Padamy stąd.
Dobra, ja jest ten. No chyba, że jak nie, nie, nie zawili was teraz, to może zostańmy, nie?
No, może coś tu będzie. B S P, zło, złowrogie B S P w sektorze. Namierzają nas prawdopodobnie. Ktoś chce podejść pod sklep. Patrzcie, parkour. To już nadgarstek musi być bardzo. Jak ktoś tu jeździł czymś. To jest na daleko. Bang, bang, bang.
Nie mam broni, nie mam... Kurwa, co to za gówno.
Patrzcie to. trzysta sześćdziesiąt. Jak trzeba poruszać po tych blokach. Szakal tylko porusza się dachami. Nie wychodzi na otwartą przestrzeń. Żyje tylko to, co z tego, co znajdzie w dach, na dachach.
Tak.
Jedynie kiedy nie, nie stoi na dachu, to wtedy, kiedy leci.
Filip snajpera daj.
Na kolejny dach. Właśnie widzę jedną, mam.
Oh yeah, niezłe cacko.
Dobra, biorę ją.
Bardzo dobry egzemplarz. Plus A K czterdzieści siedem z podwiększonym magazynkiem. Czas na polowanie szakala. Brakuje tylko jeszcze dobrej kamizelki. Aha. Spadamy. Że to plecy przeciwnik, a to tylko, a to tylko Neymar biegnie sobie.
Kurwa, amo, dajcie mi ammo.
Kamizelka jak na zawołanie, świetnie. Ech, tego potrzebowaliśmy. Kamizelka i bezpieczeństwo. Teraz operuję M C P R trzysta. Wow, polowania kogoś?
Hmm?
Wow, słyszycie to?
Widzisz ich, Filip?
Nie widzę, nie widzę, ale muszę, wejdźmy w strefę i wtedy może, mogę się z nimi strzelać. Ale to są ci goście, których polujemy, są bardzo blisko naszej prawej strony, widzicie ich?
Tak. Tak, tak, tak.
To jest ekipa i ktoś ich dojeżdża. Widzą mnie? Dostałem mi to mocno.
O kurwa, no to ja mam przejebane.
Prawie dostałeś, tak?
Nie, dostał, dostał.
Tak, dostałem, no. Dobrze, ktoś go wyrozjebał. Wy?
Kradzione. A, tak, zrobił.
Chyba wbiegli w strefę już, nie widzę ich. Chodźcie do mnie tutaj może, co? Strefa zaraz się zamknie. Dostałem, kurde, mocno.
Ale jak ktoś go zabił, to tam może ktoś być, uważajcie. Ja zaraz wypierdalam dronem.
Tak, tak, tak. Coś się jeszcze może wydarzyć. Snajper będzie czujny. Szakal musi być też w krzakach. Jak coś tu. O właśnie, szakal musi być w krzakach.
Dobra, biorę, biorę drona.
Aha. Też mam drona. Leży!
Nice.
<laughs> Wow!
Jest kolega jego, jest kolega jego tutaj, wychylał się.
Damn!
Nie mogę się ruszyć.
On się podnosi?
Dostał.
Widzę, no. Leży, dobranoc, ty. Będzie chciał opuścić budynek, patrzę czy... Wow! Nie wiem skąd, ała. Strefa, panowie.
No ja, ja się nie ruszę.
Ktoś nas czuje. O kurwa, dostałem mocno.
Plecy.
No nie mogę, nie mogę nic zrobić.
Plecy, plecy. Z boku, znaczy się z S dwadzieścia. Chodźcie w strefę może. Po dwóch stronach będą nam biec. Kurka wodna, będzie niezły szakal. Ej, mam, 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 mam! Pomocy!
Nice. O kurwa.
Jest ostro tam, kurwa. Ciężko z tego akacza.
No ja...
Niezłe Kongo.
Ja stoję w miejscu, nie mogę się ruszyć. Ja też teraz nie mogę się czołgać.
Kurwa, nie mam z tych tarcz.
Bugowana giera.
Szakal nie da się kurwa zabić. O nie.
Kurwa, miałem tyle pieniędzy.
No. Też miałem w chuj siana.
Jak mnie odrodzisz, Filip, jak będziesz siano, to ja odrodzę P S P genialnie.
Okej. Wiem, a to mogą być już chłopy, muszę znaleźć tarczę.
Obiegam. O, szakal. Myślałem, że snajperę masz.
Mama. Kurwa!
Jeden za jeden.
Ajajaj, ale wyrwał kaczapkę wariat.
No. No nie, no dobra. To...
No niestety dostał, dostał szakal, ale tam dojazd ciężki. Wydaje mi się, że tak późnej porze grają już bardzo dobre chłopy. Zawodowcy. To już grają zawodowcy o tej godzinie.